Już w najbliższy weekend powrócą eliminacje piłkarskich Mistrzostw Europy, a wraz z nimi wielkie emocje na dwudziestu sześciu stadionach i na antenie Radio Gol kropka P L. Przygotowaliśmy dla Was siedem najciekawszych relacji, w tym starcie biało-czerwonych. W piątek odwiedzimy słynne Wembley, gdzie synowie Albionu zagrają z Litwą. Będziemy także śledzić konfrontację Czarnogóry z Rosją. W sobotę zapraszamy na pojedynki w ramach grupy A i H, Czechy-Łotwa i Bułgaria-Włochy. Największe emocje towarzyszyć nam będą jednak w niedzielę, aż trzy relacje, w tym pojedynek reprezentacji Polski z Irlandią. Do usłyszenia na antenie Radio Gol kropka P L.